Witam serdecznie, moi drodzy. Chciałem Was serdecznie zaprosić na jedenaste spotkanie Leśnych Ludzi. Mieliście okazję mnie poznać na dziesiątym spotkaniu Leśnych Ludzi. Specjalnie pod tą okoliczność stworzyłem utwór, gdzie mieliście okazję usłyszeć na żywo na pierwszym moim po- polskim koncercie w górach. E, tworzymy do tego profesjonalny teledysk. Będzie on do dwóch miesięcy. Wszelkie informacje e, odnośnie miejsca i daty e, będą wyświetlane pod filmem w opisie. E, kontakt do mnie. Wszyscy zainteresowani chcący wystąpić w teledysku, serdecznie Was zapraszam. Do zobaczenia przy ogniu. Katarzis, moi drodzy. Droga do wyzwolenia. Nigdy się nie poddawajcie i walczcie o swoje marzenia.